Hej, hej, tu Danusia z Pasji Danfi. Chciałabym Was dzisiaj serdecznie zaprosić do obejrzenia mojego kolejnego filmu, w którym będę Wam chciała pokazać, w jaki sposób można wykonać takie papierowe goździki do kartek. Te goździki wycinane są z papieru o gramaturze sto gram na metr kwadratowy za pomocą zestawu wykrojników Lady E Design kwiatek numer dwanaście. A jak to wykonać, czego będziemy potrzebować, o tym w dalszej części tego filmu. Serdecznie zapraszam do jego obejrzenia. Aby wykonać jeden kwiatek, będziemy potrzebowali kilku elementów wyciętych wspomnianym na początku wykrojnikiem, zestawem wykrojników. Z tego zestawu wybrałam sobie dwa najmniejsze elementy i nimi wycinałam kwiatki potrzebne do złożenia jednego goździka. Z większym wykrojnikiem należy wyciąć trzy kwiatki. Z kolei mniejszy będzie nam służył do wycięcia aż sześciu kwiatków. Czyli zestaw dziewięciu kwiatków, trzech większych i sześciu mniejszych, składa się na wykonanie jednego goździka. Poza tym na pewno przyda nam się woda. Woda może być w pojemniku, ale łatwiej użyć butelki z atomizerem. Będziemy też potrzebowali jakiegoś naczynia bądź pudełka, w którym będziemy osuszali nasze kwiatki. Do tego albo nagrzewnica, jak w moim przypadku, bądź też możemy użyć suszarki. Będzie nam też potrzebny tusz do wykańczania brzegów. Ja użyję podczas filmu koloru czerwonego.
i y, potrzebna będzie nam gąbeczka do tego, by ten tusz y, rozprowadzić. Pokażę Wam, jak wykonać kwiatek, który ma tylko y, brzegi potuszowane, pokolorowane, ale też pokażę, w jaki sposób wykonać taki jak ten zielony, z tym, że tutaj będzie odmiana w kolorze czerwonym. Poza tym z całą pewnością przyda nam się klej Magik, jakieś narzędzie, które będzie miało zaokrągloną końcówkę. Może być to również dłutko kulkowe, ale też potrzebna nam będzie, a przynajmniej sprawdzi się tutaj jakaś igła czy szpikulec, czyli ja mam po prostu jedno takie narzędzie. Z całą pewnością nam się przyda też pęseta oraz nożyczki, no i gąbeczka, na której będziemy te nasze kwiatki sobie modelowali. Myślę, że o niczym nie zapomniałam, a jeżeli tak, no to zobaczycie, czego użyłam w filmie. Zatem zapraszam do obejrzenia dalszej części, w której już będziemy pracowali nad naszym goździkiem. Każdy goździk ma takie bardzo poszczępione krawędzie. Jak osiągnąć to, mając taki kształt płatków? Nic prostszego, po prostu składamy sobie płatki wielkością, powiedzmy po trzy i za pomocą małych nożyczek na każdym płatku wycinamy sobie niewielkiej wielkości ząbki. Możemy zostawić tutaj ten kształt, który jest z wykrojnika, ale możemy też jeszcze dodać. I tak każdy z płatków, muszę poprawić, bo nie docięłam. I tak z każdy, każdy z płatków będziemy sobie docinali, aby powstało nam ząbkowane, aby powstały nam ząbkowane krawędzie. Można zrobić ich więcej, można mniej, ale musimy w ten sposób podocinać wszystkie płatki, i te większe, i te mniejsze.
Ponacinałam dwa komplety płatków. Jak zauważycie, nie są one idealnie ponacinane, bo przecież nie o to chodzi, by to wszystko było od linijki, ale żeby po prostu miały, miały jakieś tam ząbki. Po to dwa komplety wycięłam, aby Wam właśnie pokazać, w jaki sposób możecie sobie pokolorować płatki goździka. Zatem teraz przyszła pora właśnie na to, by sobie te płatki pokolorować. Używając do kolorowania tuszy, zawsze staram się robić to na jakiejś starszej podkładce. Tym razem jest podobnie. Zatem podkładka zmieniona, więc mogę zacząć kolorować nasze płatki. Sposób jest bardzo prosty. Jeżeli chcemy, by na naszym kwiatku znalazło się więcej koloru, to po prostu koloruję sobie o w ten sposób. Przy czym też nie przesadzam z kolorem, nie koloruję całego kwiatka, tylko po prostu o w ten sposób. To samo robię z drugiej strony. Czyli nie chodzi tutaj o dokładne miejsce obok miejsca nakładanie koloru, tylko po prostu, by te płatki miały tego koloru trochę więcej, trochę mniej w różnych miejscach. Tak to wygląda. Natomiast i wtedy efekt otrzymujemy taki jak, jak tutaj. Natomiast, aby otrzymać podobny do tego efekt, zbieramy sobie nasze płatki w, w, jed, w jedną grupę i po prostu tylko końcówki smarujemy tuszem. To samo z tymi mniejszymi. I też niezbyt dokładnie, nie za dużo, po prostu tak, tylko żeby kolor nam się na tych krawędziach odznaczał.
I tak mamy właśnie przygotowane kwiatki. Teraz przyszła kolej na to, by zacząć je modelować. Ale jeszcze o jednej rzeczy zapomniałam. Jeszcze nie pora na modelowanie. Teraz jest pora na to, by trzy z tych mniejszych płatków dodatkowo ponacinać. I robię to w ten sposób. Zbieram te kwiatki po trzy i każdy z płatków nacinam o na dwa razy. Nie do końca, o właśnie w ten sposób, żeby o, o, tak. To jest jeden komplecik. O. I teraz drugi. Znowu trzy. Nie patrzę, czy te płatki się pokrywają razem, czy nie. Chodzi o to, żeby tak jakoś zebrać i po prostu o, w ten sposób naciąć. Nie do końca, troszeczkę pod kątem. O, i jeszcze jeden płatek został. Tak. I dopiero teraz przyszła pora na to, by zacząć je modelować. A modelujemy je w ten sposób, że spryskujemy wszystkie wodą. I to dosyć tak obficie. Wystarczy z jednej strony, ale można, można też z obydwu, o, żeby nam się ta, ten tusz z obydwu stron po prostu namoczył i przybrał odpowiedniego koloru. To samo tu z tej strony. Tak. O. Tak. O. I jeszcze Spryskujemy. Teraz te kwiatki muszę dostać na papierowy ręcznik, żeby je osuszyć. No więc pęseta nam się tutaj przyda, szczególnie do tych kwiatków, które są już ponacinane. O, tak. Tutaj teraz sobie przełożę i wyciągnę te spod spodu. O, tak, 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 tak i tak. Wszystkie kwiatki mam. I teraz osuszę wstępnie ręcznikiem. I mogę pozrzucać. Kwiatki mamy wstępnie ususzone. I teraz jakiś paproch się tu znalazł. O. Pokażę Wam, jak te kwiatki należy modelować. Weźmiemy większy i teraz tak. W ten sposób ściągamy płatki, nakładamy podwójny tak i do tego jeszcze tak. I teraz robimy taką harmonijkę. O, i skręcamy. Wrzucamy do pudełka. Jeszcze raz. Może teraz pokażę na tym kolorowym. Ściągamy razem po dwa parzyste płatki i nieparzysty w ten sposób. I jeszcze raz harmonijka. Tak. Przytrzymujemy u nasady i skręcamy. Nie za, nie za mocno, żeby nam się papier nie rozerwał. I znowu wrzucam do pudełka. W ten sam sposób robimy te mniejsze, nienacięte. Natomiast te większe, te mniejsze ponacinane też ściągamy razem w ten sposób, tylko musimy uważać, żeby nam się za bardzo nie porozwarstwiały. Tak.
O, tak. I ściągamy sobie je razem. Też na końcach skręcamy. Jeszcze raz. O, ściągam razem. Tak i tak. I teraz chwytam te końcówki, przytrzymuję i roluję. W ten sposób musimy poskładać wszystkie nasze kwiatki. Ja to zrobię jak gdyby poza kadrem, natomiast Wy, robiąc te kwiatki, możecie sobie puszczać ten fragment filmu tyle razy, ile Wam będzie to potrzebne. Tak. I jeszcze jakby coś pokażę na tym mniejszym, żeby nie było, że nie pokazałam. O, jest dokładnie to samo. O, i ściągam. Także moi drodzy, pozwólcie, że przyspieszę projekcję tego filmu i spotykamy się zaraz już z, z, ze zwiniętymi tymi wszystkimi kwiatkami. Kwiatki u mnie już są poskręcane. Teraz trzeba je po prostu y, podsuszyć. Ja używam do tego nagrzewnicy. Wy możecie suszarki, ale suszarka ma wtedy trochę większy pęd powietrza, więc te kwiatki będą bardziej fruwały. Natomiast nagrzewnica jest, oj, jest bardziej, ma większą temperaturę i podgrzewać tylko będę je przez chwilę. Zależy mi na tym, żeby ta jak gdyby wierzchnia warstwa została podsuszona, żeby mi się je później łatwiej otwierało. Wystarczy mi tyle. Pierwszy etap suszenia za nami. Teraz będę te kwiatki starała się pootwierać. Dlatego też zależało mi na tym, żeby one były tak dosyć solidnie złożone, żeby było wiadomo po prostu, jak je otwierać. O, i tutaj mam, możemy już Otworzyć sobie. Te kwiatki są lekko wilgotne, dlatego ja znowu wrzucam je z powrotem do pudełka. I w ten sposób otwieramy wszystkie te kwiatki, które nie są nacięte wzdłuż. O. Te, które są nacięte wzdłuż, tych po prostu nie będziemy całkiem otwierać. O, chyba to jest taki. I po prostu, o, tak. To jest ten ponacinany mocno. I go po prostu zostawię o w takiej formie. Nie, nie do końca otwarty, bo tak będzie też przyklejany. Czyli te wszystkie nieponacinane otwieramy sobie w całości. O, o, jeszcze tu jest jeden płatek. Tak. Ja ich nie prostuję specjalnie ani nic, chodzi mi tylko o to, o, żeby one tak wyglądały. Jak jest listek jeden większy płatek, drugi bardziej złożony, to nic nie szkodzi. Ja po prostu to takie zostawiam. Moja taka rada dla Was jest taka, że jak będziecie robili te kwiatki, to zróbcie sobie jak gdyby osobno te nacinane. Będzie Wam wtedy łatwiej wybierać je i wiedzieć, który, który z kwiatków jest bardziej nacięty, który nie, żeby po prostu ułatwić sobie pracę z tymi, z tymi kwiatkami. Czyli po prostu te, te nacinane, które będą jak gdyby w środku naszego kwiatka, te sobie po prostu osobno modelujcie, osobno wkładajcie do, do suszenia. Ja to zrobiłam wszystko razem po to, żeby Wam po prostu pokazać poszczególne etapy, jak wykonywać poszczególne kwiatki. Pozwólcie, że znowu zrobię poza kadrem resztę tych kwiatków, żebyśmy mogli dalej przejść do pracy. Po prostu szkoda mi Waszego czasu, żebyście tylko patrzyli, jak ja te kwiatki rozwijam. Pokażę już Wam jak gdyby gotowy efekt. O, tu mam ten kwiatek, którego nie będę rozwijała, ten nacięty, po prostu tak go wrzucam do mojego pudełka. Udało mi się już wszystkie moje płatki porozciągać. To, co ma być złożone, jest złożone, to, co rozłożone, rozłożone. Teraz znowu przyszła pora na to, żeby je dosuszyć. Będzie to trwało dosłownie momencik.
O, kwiatki już są w zasadzie suche. Skoro mam już wysuszone kwiatki, możemy je zacząć składać. Do tego na pewno przyda nam się podkładka. Teraz kwiatki po prostu znowu sobie poukładam w grupy. Większe do większych, mniejsze do mniejszych. O, tu mam trzy. Robię to po to, żeby mi się później łatwo je składało. O, kolejny większy, mniejsze i trzy nierozłożone. I tu trzy nierozłożone. Dobrze, mamy, mamy komplet, więc możemy je poskładać sobie. I te jasne, i te ciemniejsze dokładnie w ten sam sposób będziemy sklejali. Czyli zaczynamy od podstawy, czyli od trzech największych kwiatków. Nanoszę klej i naprzemiennie kolejna warstwa jest przyklejona. I znowu i przyklejam kolejną warstwę. W tym momencie mogę sobie o te warstwy razem jeszcze pomóc sklejać zaokrągloną częścią. I teraz kolejna warstwa. Robię dokładnie tak samo, czyli klej naprzemiennie, następna, żeby po prostu w luki pomiędzy płatkami dolnej warstwy i kolejna. Nie przesadzam z klejem, ale też za bardzo go nie oszczędzam, po to, żeby mi się te płatki ładnie, te warstwy posklejały. O. I teraz nakładam warstwę mniejszą na, na większą, ale staram się, żeby to też tak było naprzemiennie. O, w ten sposób. O. I dociskam sobie.
I teraz zrobię to samo z tymi mniejszy, z tymi jasnymi. Tak naprawdę nie jest ważne, czy te zgięcia idą do góry, czy na dół. Po prostu przyklejam tak, jak, tak jak złapię kwiatek. No i sobie teraz docisnę. I kolejna warstwa składająca się z tych mniejszych kwiatków. Gdzieś mi się tam palec przykleił. Dobrze. Staram się trzymać środka. Te wykrojniki mają taką dziureczkę w środku, więc ona też nam pomaga. I też znowu tu tak naprzemiennie o. W zasadzie kwiatek już fajnie się prezentuje, jak jeden, tak i drugi. Teraz musimy tylko wypełnić środek. Tak jak powiedziałam, nie rozwijamy tych postrzępionych mocno, dodatkowo naciętych płatków. Po prostu teraz do środka klej daję i przyklejam sobie o w ten sposób do środka. Tu i tu, tak żeby zmieściły mi się te trzy kwiatki. I teraz mi pomoże właśnie ten szpikulec, żeby je tu dość dobrze umieścić. O, o właśnie. I mogę je sobie jeszcze tak. Tu po prostu już jest takie modelowanie. I mam pierwszy kwiatek gotowy. To samo zrobimy z tym bardziej czerwonym. Na nie chyba widać lepiej, jak ten klej jest ułożony. Tutaj sobie te płatki o poprzystawiam i teraz za pomocą tego ostrza o je tutaj podoklejam.
O. Mamy praktycznie kwiatek gotowy. Moi drodzy, możemy sobie teraz porównać te kwiatki, które przed chwileczką zrobiłam, z tymi, które pokazywałam Wam na początku tego filmu. Zobaczcie, one niczym się od siebie nie różnią, a myślę, że przypominają w swoim wyglądzie goździk. Wiadomo, że kwiatki, których używamy na kartce, są nieco inne niż te w naturze, są trochę bardziej płaskie, ale myślę, że udało mi się oddać charakter właśnie goździków. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, sposób wykonania tych kwiatków również i że za niedługo pochwalicie się w swoich kompozycjach właśnie goździkami. Zapraszam na następny film, do zobaczenia i miłego tworzenia.